Dzisiaj celem mojej wyprawy jest skromny dworek państwa Biegańskich, wybudowany w połowie dziewiętnastego wieku i przebudowywany. Jak widać, z arkadowym wejściem, przed którym obecnie się znajdujemy. Jest to budynek piętrowy, kryty dachem naczółkowym. <clears throat> Nie wiem, czy uda nam się wejść do środka i zobaczyć, jak było w tym dworku, ale jak będzie możliwość, na pewno z tego skorzystam. Na drzwiach głównych dworku widzimy jednak kłódkę i tabliczkę teren prywatny, wstęp wzbroniony, więc może nie być takiej możliwości. Teraz widzimy w całej okazałości arkady przed głównym wejściem. Piwnice jednak były otwarte, także wejdziemy, zajrzymy, co jest w środku, ale nie liczyłbym na coś konkretnego.
Trochę gruzu i śmieci, nic więcej. Wejdziemy sobie jeszcze po schodach tutaj, hmm, zobaczyć, co jest w tym bocznym wejściu. Do bocznego wejścia prowadzą drzwi, przez które da się wejść, także wejdziemy i zajrzymy do środka.
Tu też niewiele zostało, tylko gołe ściany i rozebrany piec kaflowy. W drugim pomieszczeniu tak samo, tylko rozebrany piec kaflowy i gołe ściany. Dobra, pora na kilka zdjęć.
Zapraszam wkrótce do oglądania kolejnego mojego filmu z miejsc e, zagubionych w czasie, w którym odwiedzimy pałac, w którym bardzo często przebywał Karol Marcinkowski.